Cześć, jestem Andrzej. Moja przygoda z Arvato rozpoczęła się w dwa tysiące czwartym roku, a dokładniej czternastego lipca. W tym właśnie dniu dyrektor Janusz Jankowiak zaproponował mi pracę w Arvato, a konkretnie w obszarze Telko w Błoniu. Ale może troszeczkę wstecz. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zakończyłem siedmioletni kontrakt w Niemczech i wróciłem do domu. W październiku dziewięćdziesiątego ósmego rozpocząłem pracę w Plusie. W tym czasie z pracownika czasowego zostałem szefem magazynu centralnego. Objąłem w posiadanie trzy magazyny w Warszawie i jedenaście magazynów regionalnych w całej Polsce. Od dwa tysiące drugiego roku zaczęły się w Plusie debaty na temat outsourcingu magazynu centralnego. W tym roku też po raz pierwszy usłyszałem o Arvato. No i przetarg chyba w dwa tysiące czwartym roku, no i wygrana Arvato. Arvato przejęło cały towar Plusa wraz ze mną i podległym mi inwentarzem. Żartuję. Arvato przejęło tylko towar i pracowników. Ja przyjąłem ofertę pracy, jaką zaproponował mi dyrektor Jankowiak. Zgodziłem się i jestem kierownikiem produkcji w obszarze Telko w Błoniu. Lubię tą pracę, daje mi wiele satysfakcji i nie pozwala na rutynę. E, przez ten czas poszerzyłem bardzo moją wiedzę logistyczną. Poszerzam i ciągle poszerzam również powierzchnię magazynową Telko i poprawia mi to humor. Teraz kolejny klient i kolejne tysiące metrów kwadratowych do wynajęcia. Jestem trochę niepokornym i niesfornym facetem, ale klimat i szefostwo w Błoniu zdecydowanie mi odpowiada. Błonie rozpoczęło działalność od trzydziestu pięciu pracowników. Teraz mam ich ponad trzystu. A i to chyba nie koniec. Co lubię? Na pierwszym miejscu wnuczek Dawid. Poza tym dużo czytam, lubię krzyżówki i największa pasja brydż. Ostatnio pokusiłem się i wziąłem udział w teleturnieju jeden z dziesięciu.
Na jakim dystansie odbywa się najdłuższy olimpijski bieg narciarski kobiet?
Kobiet trzydzieści kilometrów.
Kobiet.
Co prawda bez znaczących sukcesów, ale zabawa prześwietna.